Dziękuję uprzejmie. Ja tutaj, Marcin Szaryko, reprezentuję region podlaski. Proszę Państwa, ja słuchając dzisiaj tutaj no, tej komisji odnośnie tych ciągników sprowadzonych z no, Białorusi, nie oszukujmy się, to po prostu mi się włosy na głowie podnoszą. To wy siedząc tutaj wszyscy mówicie, że jedno starostwo je rejestrowało, drugie nie rejestrowało. Trzecie chciało, ale nie mogło. Przecież wy tutaj mówicie, że prawo tu w ogóle nie działa ani w tym kraju, ani w Unii. Mówicie także, że te ciągniki, no na przykład z Rumunii, z Bułgarii, nie wiadomo skąd one przyjadą, one może tam będą mogły przyjeżdżać, może nie będą mogły przyjeżdżać, ale dzisiaj no te ciągniki są. Ktoś, kto rządził tym państwem, czyli rząd polski, pozwolił, sprowadził te ciągniki, dał narzędzia do sprzedaży, więc dzisiaj rząd polski ma się tym zająć, wprowadzić abolicję bez żadnej dyskusji, a jeżeli nie ma zamiaru wprowadzać tej abolicji, to niech zabierze te ciągniki i przywiezie dla każdego rolnika, postawi John Deere'a na podwórku. No przecież to chyba nie jest wielka rzecz. No nad czym my tu debatujemy? Rząd polski doprowadził do tego, rząd polski niech rozwiąże problem i nas nie interesuje dzisiaj, czy to jest mała ustawa, czy duża ustawa. Proszę Państwa, ten temat trzeba, tak jak Kazimierz Kloskę zrobił tu, trzeba zamknąć go raz na zawsze, a nie czekać i myśleć. Poza tym, słuchajcie Państwo, pani poseł, z całym szacunkiem, nie wiem jak pani ma na imię, ale my tu siedzimy i was słuchamy. Prosiłbym. No jest firma Ursus, nasza rodzima firma, gdzie ja oglądam, wiecie, na YouTubie, na internecie, jak tam wychodziły maszyny rolnicze i te słynne nasze ciągniki, 30, 60. I jest tutaj pan Zarajczyk. I być może nawet przyczyniło się, tak jak pan Zarajczyk mówi, do upadku firmy Ursus ta sytuacja, no i dzisiaj tutaj nikt nie ma żadnego zdziwienia. To już było.
Ale ja pana proszę o jedno. Jak pan w tej dyskusji słyszał, nie ma tu żadnej osoby ze strony posłów, który nie chce rozwiązać tego problemu. Więc taka agresja z pana strony wobec posłów, którzy deklarują, że albo w wersji projektu rządowego, albo w wersji projektu komisyjnego chcą ten problem rozwiązać, jest niepotrzebna ta agresja, bo wie pan, to też
Znaczy ja, wie pan co mnie zabolało? Wie pan co mnie zabolało?
nie wiem, co pana zabolało, ale bym prosił nie przenosić atmosfery protestów na posiedzenie komisji.
No słowa przedstawiciela Ursusa, bo to, że to zostanie rozwiązane,
Ja nie będę się z panem kłócił, nie będę panu odbierał głosu, ale niech pan też uszanuje, że tu naprawdę są ludzie, którzy chcą uczciwie pracować na rzecz polskiego rolnictwa i nie trzeba ich wrzucać do jednego worka jako pana przeciwników.
ja bardzo pana szanuję, że ja nie mówię tego do pana, tylko mnie zabolało właśnie sytuacja odnośnie Ursusa.
Że dziś też chciałbym, ja sam osobiście chciałbym też, żeby wyjaśnić, czy ona miała wpływ, czy nie miała, ale firmy już nie ma, nie? I to jest najważniejsze, a to, że jest z waszej strony, że tak powiem, dobra wola załatwienia tej sprawy, ja to słyszałem. I dziękujemy za to.
To dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Czy pan przedstawiciel wniosku? Pan jako pierwszy, później pan prezes Marek Duszyński. Proszę się przedstawić. Jaka organizacja?
Jan Ogił, Stowarzyszenie dla Powiatu. Nasze stowarzyszenie dość głęboko pomaga rolnikom w sprawach z rejestracją. Wysłaliśmy serię pism do ministerstw z zapytaniami. Opracowaliśmy też wniosek o ponowne rozpatrzenie do SKO, który jest w zupełności bezpłatny do pobrania na naszym fanpage'u facebookowym. No i co tutaj w tej ustawie abolicyjnej, to właśnie tutaj do Ministerstwa Infrastruktury też wysłaliśmy zapytania oficjalne odnośnie w przypadku tej abolicji, co z kosztami, które rolnicy ponieśli już na obronę prawną, bo nie wszyscy napisali to sami, nie wszyscy skorzystali z bezpłatnej pomocy, większość musiała za to zapłacić. Teraz kolejną sprawą jest dziwna sytuacja skreślenia w 2023 roku artykułu 70g z ustawy o prawie ruchu drogowym. Artykuł 70g wprowadzony w 2012 roku gwarantował bezpieczeństwo dla konsumenta. W przypadku wad prawnych przy rejestracji czy przy homologacji dealer był zmuszony do odkupienia tego sprzętu i w przypadku, gdyby tego nie zrobił, to transportowy dozór techniczny za dużą karą mógłby nałożyć dużą karę na to, tak? Zostało to usunięte w niewyjaśnionych okolicznościach i nie wiemy do końca, czym to zostało zastąpione, tak? Więc na chwilę obecną to właśnie to chciałbym się dowiedzieć i o tą pomoc. A sam fakt prowadzenia dyskusji na temat tych ciągników to tak ogólnie może się komuś wydawać, ale około 7 tysięcy pośrednio 150 tysięcy wartości to jest ponad miliard złotych, proszę Państwa, wartości sporu. Więc dzisiaj z tej sprawy śmieje się tylko prezydent Łukaszenka, bo zostały sprzedane ciągniki, a głupie Polaczki jeszcze teraz wyrejestrowują. Dziękuję bardzo.
Tutaj ja powiem jeszcze jeden wątek, który przewija się tak naprawdę już od ponad 2 lat, a który wybrzmiewa w tym projekcie. Mianowicie, jeżeli chodzi o nadzór pojazdów rejestrowanych w naszym kraju z państw trzecich. I on wybrzmiał, ten wątek, no już jakiś czas temu, mianowicie powiem w ten sposób, że nawet Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji, podaj Tomek to ostatnie pismo do Ministerstwa Infrastruktury, do pani dyrektor. Proszę, dziękuję. I kwestia jest tego typu, że on wybrzmiał jakby w takim duchu, ja tutaj dla państwa, którzy nie śledzili może tego wątku, że okazało się, że jest jakaś w cudzysłowie luka instytucjonalna, kto takiego sprawdzania homologacyjnego powinien dokonywać w naszym kraju.
Dziękuję bardzo.
Tomek.
Odpowiadając częściowo przynajmniej na wyartykułowane pytanie, to tak rzeczywiście w projekcie ustawy homologacyjnej wprowadziliśmy pewne elementy, a przede wszystkim ustanawiamy kompetencje dyrektora transportowego dozoru technicznego do tego, żeby był organem nadzoru rynku w rozumieniu przepisów unijnych. Pewne regulacje, które dotyczą nadzoru rynku, przewidują bezpośrednio rozporządzenia homologacyjne i de facto te zapisy, które nie są transponowane do ustawy, do naszego projektu ustawy, będą mogły być stosowane przez dyrektora TDT-u bezpośrednio, no, zgodnie z obowiązującymi zasadami stosowania prawa unijnego. Natomiast jakby duża część regulacji, które bardziej precyzyjnie określają formułę czynności, które będą realizowane w ramach nadzoru rynku, w tym w odniesieniu do pojazdów, które już są w obrocie, będzie zawarta w regulacjach, które projektowaliśmy do projektu ustawy UC 113, która miała w sposób globalny regulować kwestie związane z nadzorem rynku. Więc z perspektywy tej, o której pan rzecznik mówi, no jest procedura wycofania z obrotu pojazdu, tak, który nie spełnia określonych wymagań, przewidziana, więc w odniesieniu do takich pojazdów również pewne czynności będą mogły być podejmowane. Natomiast no, cała regulacja w tym zakresie zawarta jest w UC 113, no plus bezpośrednio stosowane przepisy rozporządzenia 858.
Dziękuję. I to jest, tak to jest przedstawiane, tylko ja doprecyzuję jeszcze, bo mamy dwie definicje, jeżeli chodzi o rozporządzenie. Organ nadzoru rynku i nadzór rynku. I tutaj wątpliwość, ja powiem, legislacyjna przedsiębiorców jest taka, czy to jest, wypełnia i to jest jakby w interpretacjach tak samo, bo w projekcie ustawy jest tylko odniesienie do organu nadzoru, natomiast nadzór rynku jakby w mojej ocenie, ale to mówię, to jest moja ocena po korespondencji z przedsiębiorcami, i tutaj jest właśnie to klucz takiego trochę rozmycia moim zdaniem definicyjnego, bo jest wskazywane, że dlaczego jest odniesienie w projekcie do, to konkretnie punkt 45, do organu nadzoru i tutaj, co tutaj padło od pani strony. Natomiast pytanie, definicja nadzór rynku, to on jest jakby trochę szerszy.
W mojej ocenie. I czy taka interpretacja, skoro jest odniesienie, że jest organ nadzoru rynku, to nadzór rynku automatycznie wypełnia kompetencje tego organu. Bo jeżeli byśmy przyjęli taką sytuację, że mamy organ nadzoru, natomiast on, to czemu nie ma odniesienia w projekcie do definicji nadzoru rynku?
Mhm.
I takie jest pytanie, bo znaczy, no logicznym by się wydawało, że skoro tworzymy organ nadzoru rynku, którego nie było, a mamy definicję nadzoru rynku, ale nie przywołujemy w projekcie do końca, tylko dajemy jakby takie poczucie, że skoro jest organ nadzoru rynku, ale z drugiej strony w rozporządzeniu mamy to rozróżnienie.
Mhm. Mhm. Zgadza się, rzeczywiście no, są to odrębne definicje nawet na kanwie rozporządzenia 858, natomiast no, w naszej opinii, tak, biorąc pod uwagę te definicje, to nadzór rynku to wszystkie działania i środki podejmowane przez organy nadzoru rynku w celu zapewnienia, aby pojazdy, układy, komponenty, oddzielne zespoły oraz części wyposażone udostępniane na rynku spełniały wymogi w odpowiednim unijnym prawodawstwie. Czyli de facto nadzór rynku to jest jakby zbiór czynności realizowanych przez organ nadzoru rynku. W ten sposób jakby to interpretujemy. A biorąc pod uwagę, że nasze rozporządzenie też jest stosowane bezpośrednio, czyli rozporządzenie 2018/858, no nie wdrażaliśmy osobnej definicji w tym zakresie, zwłaszcza biorąc pod uwagę projektowaną ustawę UC 113, która też kompleksowo ma regulować to zagadnienie. Odnosząc się jeszcze do tych pewnych czynności, które mogą być realizowane względem pojazdów już wprowadzonych do obrotu, no to też w projekcie ustawy homologacyjnej mamy cały rozdział poświęcony akcjom serwisowym, więc już pewna część tych regulacji będzie stosowana na kanwie chociażby tej ustawy. Dlatego no, rzeczywiście na ten moment nie ma takiego jednego aktu, w którym wszystkie zagadnienia i czynności związane z nadzorem rynku byłyby regulowane, natomiast no, liczymy na to, że po wejściu w życie ustawy UC 113 będziemy mieli już tak naprawdę całość regulacji w jednym, a przynajmniej większość regulacji w jednym akcie prawnym.
To bardzo dziękuję za wyjaśnienie. To tylko tą chciałem kwestię podnieść. Bardzo dziękuję.
Działanie organu nadzoru rynku, jakim jest dyrektor Transportowego Dozoru Technicznego. I przechodząc dalej do kolejnego pytania, które dotyczyło, bym powiedziała, usunięcia z przepisów ustawy Prawo o ruchu drogowym przepisów dotyczących m.in. wycofywania pojazdów z obrotu i nakładania kar pieniężnych przez dyrektora TDT. W tym naszym projekcie również mamy cały wielki komponent dotyczący właśnie działania organu nadzoru rynku, właśnie kwestii związanych z procedurą dla dyrektora TDT-u, jeżeli chodzi o poszczególne czynności, z sankcjami administracyjnymi i karami pieniężnymi, które będą się wiązały z nielegalnym działaniem podmiotów, które wprowadzają na polski rynek przedmioty wyposażenia, pojazdy, części, etc. Więc te wszystkie nowe kompetencje będzie miał już dyrektor TDT-u i będzie mógł skutecznie działać i oddziaływać na rynek w takich właśnie przypadkach. Jeżeli chodzi o...
Krzysztof Ardanowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, Panowie Ministrowie. W polskim rolnictwie jest wiele i marek, i typów ciągników. To jest historia polskiego rolnictwa. Oczywiście dominują Ursusy, ale jest przecież wiele Zetorów, są ciągniki z dawnego NRD. Również i te białoruskie, Miński Traktorny Zawod, które w dużej mierze wpłynęły na rozwój mechanizacji w Polsce. Dość toporne, proste konstrukcje, ale jednocześnie stosunkowo niedrogie i w wielu gospodarstwach to są jedne z ważniejszych ciągników. Owszem, rolnicy chcą wymieniać to na ciągniki zachodnie. John Deere jest jakby symbolem tych zmian, ale w dalszym ciągu polskie rolnictwo musi opierać się na ciągnikach, które były kupowane wcześniej, bo one często jeszcze długie, długie lata będą pracowały efektywnie w gospodarstwach. I ja zdaję sobie sprawę, że wprowadzanie kolejnych wymogów dotyczących konstrukcji silników, dodatków paliwowych, do stosowania mocznika AdBlue, czy tam jakieś inne jeszcze różnego rodzaju rozwiązania, one zawsze są tłumaczone ochroną środowiska i potrzebami środowiskowymi. Częściej eliminują konkurencję dla firm zachodnich, które chcą mieć monopol na dostarczanie techniki rolniczej w polskim rolnictwie. Mnie się wydaje, że tu w tej sytuacji, która konkretnie dotyczy rejestrowania, sprawa jest stosunkowo prosta i chyba nie ma co nawet toczyć tutaj jakiejś długiej dyskusji. Były rejestrowane, są potrzebne w polskim rolnictwie, w związku z tym trzeba je zalegalizować, wprowadzając mechanizmy abolicyjne i moim zdaniem tu nikt nie powinien specjalnie tego kwestionować. Komisja Europejska również nie powinna się na ten temat wypowiadać i tę sprawę przeciąć, żeby nie było to zrzucone na barki rolników, że oni muszą sami udowadniać, chodzić, gdzieś tam się tłumaczyć i tak dalej. Czy to był błąd przepisów prawnych, złej interpretacji, czy inne przyczyny, nie ma to w tej chwili żadnego znaczenia. Należy te ciągniki zalegalizować i one mają prawo dalej pracować w polskim rolnictwie.
By zabrać głos? Zgłoszeń nie ma, więc poprosimy o odpowiedź panią z Ministerstwa Infrastruktury, zwłaszcza w tych kwestiach abolicyjnych.
Oczywiście, dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, odnosząc się po kolei do podniesionych tutaj argumentów, do sformułowanych pytań.
Jeżeli chodzi o przepis abolicyjny i o kwestię związaną z rozciągnięciem go na sprawy, które już zostały prawomocnie ostatecznie zakończone, czekamy na statystykę. Czekamy na statystykę z SKO i z WSA w odniesieniu do tego rodzaju spraw, czy w ogóle jest jakby potrzeba wprowadzania takiego przepisu, bo jeszcze nie mamy co do tego danych. Jeżeli będą dane wskazujące na to, że jakaś sprawa zakończyła się ostatecznie prawomocnie, to wówczas rzeczywiście dodamy takie sformułowanie do projektowanych przepisów. W chwili obecnej ten przepis jest raczej formułowany w taki sposób, że wszystkie pojazdy, które były dotychczas zarejestrowane, uznaje się za spełniające wymagania ustawy, którą projektujemy, więc w ten sposób wychodzimy naprzeciw tym problemom, które się pojawiły. Natomiast oczywiście odnotowujemy tą uwagę i będziemy się starać ją uwzględnić w trakcie dalszych prac jak najbardziej.